Pozdrawiamy z diecezji Lamego, gdzie wczoraj rodziny przyjęły nas pięknym powitaniem w hali, a później ugościły w swoich domach, gdzie teraz mieszkamy.
Dzisiaj spędzaliśmy czas w kościele na Pięknej Górze. Byliśmy na kajakach na portugalskiej rzece i spacerowaliśmy po naszej miejscowości.
Na koniec zjedliśmy pyszne obiady przygotowane przez nasze rodziny i właśnie skończyliśmy mszę po portugalsku.
Dzisiaj też robiliśmy pakiet, taki bagaż, który zabierzemy na Światowe Dni Młodzieży ze sobą. To, co było najważniejsze dla nas, to przede wszystkim to, że jesteśmy razem. Był taki dzień wolniejszy dzisiaj, gdzie byliśmy podzieleni na trzy grupy. Każda z tych grup miała swoją aktywność. Nasza akurat była w winnicy. Patrzyliśmy, jak Portugalczycy przygotowują wino od samego początku. Byliśmy też w miejscu, gdzie od dawien dawna pieką chleb. W jednej miejscowości. Czasami nawet 15 osób schodzi się, mają takie wielkie dwa piece, gdzie przygotowują ten chleb dla ludzi. To jest czas na porozmawianie też trochę dla nich, ale też i radość dzielenia się chlebem, który zawsze jest najważniejszy w naszych stołach. Byliśmy również u kóz. Patrzyliśmy, w jaki sposób pasą się na wzgórzach tutaj w Portugalii, a później w jaki sposób się robi ser. Więc dzień z rodzinami portugalskimi bardzo ciekawy. Pozdrawiamy Was i jutro również będzie dużo emocji. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro.
Au-dessus des yaourts, là. Là, c'est comme du yaourt un peu.
Et là, après, du coup, elle récupère la partie blanche.
Voilà, elle récupère la partie blanche.
Il est donné au cochon.
Ó, Sra. Aida, são bons ouvintes estes?
São?
Falantes é que nem por isso.
Falantes é que é complicado.
Não, já fizeram perguntas.
Já?
Já.